Śmiałem się z kolegów z Polski, że muszą co miesiąc martwić się rozliczeniami. No i mamy, doczekaliśmy się. Będzie on dotyczył wszystkich osób. Teraz będziesz miał pięć razy więcej roboty, że będziesz miał pięć razy więcej kosztów w skali roku. To już nie będzie możliwe. Będziecie zmuszeni do wykupienia dodatkowego oprogramowania. W rezultacie to i tak wy dostaniecie po tyłku. Rząd dąży do tego, że będzie wiedział o was wszystko. Cześć, dzień dobry. Wita się z wami wasz brytyjski korespondent. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak to brytyjski rząd uciął totalnie swobodę gospodarczą w tym kraju. Jesteś samozatrudniony, musisz składać rozliczenia self-assessment, a może rozważałeś to, czy nie zostać osobą samozatrudnioną. Z jakiegoś powodu jesteś bądź byłeś self-employed i musisz składać rozliczenia. Słuchaj uważnie, co się dzieje już od następnego roku. Zapraszam do oglądania. A nawet jeśli nie jesteś osobą samozatrudnioną, nie musisz składać rozliczeń self-assessment, to i tak zachęcam Cię, abyś obejrzał ten odcinek do końca. Dlaczego? Bo da Ci to pewnego rodzaju informacje na temat tego, co obecny rząd wyprawia i w jakim kierunku ten kraj zmierza. O co mi chodzi? Chodzi mi o program rządowy o nazwie Making Tax Digital, czyli można by powiedzieć po polsku, że przeobrażamy podatki na podatki cyfrowe. Making Tax Digital. No i co to tak naprawdę oznacza dla Kowalskiego? Oznacza to dużo większe koszty, dużo więcej pracy i dużo więcej kontroli. O co chodzi? Jeżeli jesteś osobą samozatrudnioną, to co roku musisz złożyć jednorazowo druk Self-Assessment. I ja wielokrotnie w moich filmach chwaliłem Wielką Brytanię za to, jak prowadzenie działalności w tym kraju można uznać za dobrodziejstwo, jakie to jest proste, jak urząd podchodzi do człowieka z takim ludzkim podejściem. No i chyba będę sobie już teraz pluł w brodę za to wszystko, co wygadywałem, ponieważ wychodzi na to, że od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku dla wielu osób ta kwestia bardzo mocno się zmieni. Śmiałem się z kolegów z Polski, że muszą co miesiąc martwić się rozliczeniami. No i mamy, doczekaliśmy się. O co chodzi? Chodzi o to, że wszystkie osoby samozatrudnione będą zmuszone wręcz do tego, aby składać nie jedno rozliczenie roczne, tylko pięć rozliczeń. Na dzień dzisiejszy będzie to dotyczyło wszystkich osób, które w tym roku, który właśnie się skończył, roku podatkowym dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, miały obroty rzędu pięćdziesiąt tysięcy funtów. Ja wiem, to jest dużo i pewnie wielu z Was nie miało takich obrotów, ale powiem to jeszcze raz. Chodzi o obroty, Nie o to, jaki mieliście zysk. No więc jeżeli do piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego miałeś obroty z samozatrudnienia bądź też wynajmu nieruchomości przekraczające pięćdziesiąt tysięcy funtów, zaznaczę jeszcze raz, obroty, czyli to, co zrobiłeś brutto, nie to, ile zarobiłeś, to będziesz objęty od następnego roku właśnie tym wymogiem, o którym tutaj dzisiaj opowiadam, czyli Making Tax Digital. Ale jeśli jesteś osobą, która ma mniejsze obroty, to nie ciesz się za bardzo, bo najprawdopodobniej w kolejnym roku również i Ciebie dopadnie ten wymóg, ponieważ już za rok będzie on dotyczył wszystkich osób, które będą miały w tym teraz roku podatkowym obroty rzędu trzydzieści tysięcy funtów. A docelowo ma to dotyczyć wszystkich, którzy mają obroty rzędu dwadzieścia tysięcy funtów. No więc wydaje mi się, że mało kto się na to nie załapie. No bo pomyślmy, przecież samozatrudnieni, czy też osoby, które w jakikolwiek sposób są nawet niejednokrotnie zmuszone do tego, żeby taką działalność otworzyć, ponieważ wymaga tego od nich ich pracodawca, w większości przypadków będą miały obroty większe niż dwadzieścia tysięcy. Nawet jeżeli masz firmę sprzątającą, bądź pracujesz w budowlance, nie wiem, jesteś złotą rączką, wykonujesz jakiekolwiek usługi i do tej pory cieszyłeś się tą naprawdę dużą swobodą gospodarczą w tym kraju, teraz będziesz miał pięć razy więcej roboty. No, a jeśli nie ty, to twój księgowy. A co to będzie oznaczało dla ciebie? Że będziesz miał pięć razy więcej kosztów w skali roku. No dobra, to o co tak w ogóle w praktyce chodzi? Chodzi o to, że tak jak już wspomniałem na początku filmu, jeżeli jesteś obecnie self-employed, samozatrudniony, to składasz jedno rozliczenie roczne. Teraz jest idealny przykład, ponieważ dopiero co po publikacji tego odcinka skończył się rok podatkowy dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty. Dla przypomnienia, ten rok w Wielkiej Brytanii zaczyna się szóstego kwietnia danego roku i kończy piątego kwietnia następnego roku. No więc w tej sytuacji od szóstego kwietnia, gdy zaczął się nowy rok, masz czas na złożenie rozliczenia aż do trzydziestego pierwszego stycznia następnego roku. Czyli masz na to dziewięć miesięcy, żeby ogarnąć sprawę. Ja wiem, wielu się budzi zawsze gdzieś tam po świętach, w nowym roku, na sam koniec i w styczniu wszyscy księgowi płaczą, no bo mają tyle roboty, że nie da się tego przerobić. Przerabiamy to również u nas w biurze, bo bardzo często tak jest, że wszyscy klienci zgłaszają się na ostatnią chwilę w styczniu. Natomiast wygląda na to, że to już nie będzie możliwe. Dlaczego? Bo oprócz tego, że będziesz musiał złożyć to rozliczenie na koniec roku podatkowego, to dodatkowo będziesz składał jeszcze cztery rozliczenia co kwartał. A więc jeżeli zaczął się rok podatkowy w kwietniu, szóstego kwietnia, to będziesz musiał złożyć rozliczenie po pierwszych trzech miesiącach, po pierwszych sześciu miesiącach, po pierwszych dziewięciu miesiącach, po pierwszych dwunastu miesiącach, no i później jeszcze to podsumowujące całoroczne. I nie pytajcie mnie, dlaczego trzeba złożyć ten czwarty kwartał, a potem za chwilę jeszcze cały rok, jakby nie można tego podsumować już w tym czwartym kwartale. Ale tak to będzie w praktyce wyglądało. Pięć rozliczeń zamiast jednego. No ja wiem, ludzie z Polski się śmieją, no i co, my musimy to robić co miesiąc. <laughs> Ale jeżeli ktoś musiał to robić raz do roku, to ma teraz pięć razy więcej roboty. A jak do tego jeszcze rozlicza V A T, no to to już jest w tej sytuacji dziewięć rozliczeń na rok. A wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że tak jak do tej pory mogliście używać konta Gateway, tak zwanego Business Tax Account, w którym sami mogliście sobie to wszystko składać raz do roku, to nie, to nie będzie tak, że nagle na tym koncie będziecie to musieli robić pięć razy. Będziecie zmuszeni do wykupienia dodatkowego oprogramowania, które będzie w stanie komunikować się z systemem Urzędu Skarbowego i w Waszym imieniu tamte informacje na temat Waszych dochodów co kwartał przesyłać. Więc Urząd Skarbowy nie zaproponuje Wam rozwiązania ze swojej strony, z którego będziecie mogli skorzystać, tylko zmusi Was do tego, żebyście wykupili jakiś program od konkretnej firmy. Jest cała lista tych firm, które są opublikowane na stronie rządowej, od których te programy będzie można kupować. Więc albo ten koszt będzie przerzucony na Was, albo będzie przerzucony na Waszych księgowych. W rezultacie to i tak Wy dostaniecie po tyłku. No i moje pierwsze pytanie brzmi, dlaczego nikt o tym nie mówi? Bo podsumuję to jeszcze raz. Jeżeli w ostatnim roku podatkowym, tym, który się właśnie skończył, miałeś obroty brutto rzędu pięćdziesiąt tysięcy funtów, to już w następnym roku jesteś objęty tym wymogiem, o którym mówię. Jeżeli za rok, czyli ten, który się teraz zaczął, czyli w-, na, do następnego kwietnia, będziesz miał obroty rzędu trzydzieści tysięcy funtów, to w kolejnym roku też jesteś tym objęty. A docelowo każdy, kto ma obroty rzędu dwadzieścia tysięcy, będzie musiał robić pięć rozliczeń rocznie. No i niech mi ktoś powie, co to ma na celu. No oczywiście co? Łatanie szarej strefy i tego, że ludzie unikają płacenia podatku dochodowego. No bo do tej pory przecież można było się rozliczać na podstawie jakiejś zwykłej kartki papieru i Urząd Skarbowy dawał temu wiarę, co na tej kartce było napisane. Teraz dążymy do rzeczywistości, w której wszystkie informacje są zapisywane cyfrowo. Urząd Skarbowy będzie Was zachęcał do tego, abyście korzystali z aplikacji, którymi skanujecie na przykład rachunek za paliwo, który jest Waszym kosztem prowadzenia działalności, i ten rachunek poprzez aplikację będzie automatycznie uploadowany do oprogramowania Urzędu Skarbowego i nie będzie w zasadzie możliwości jakiejkolwiek kombinacji. No i nie, żebym ja Was zachęcał do unikania płacenia podatków, broń Boże. Natomiast czy to jest jedyny efekt tego działania rządu? No nie. Rząd dąży do tego, że będzie wiedział o Was wszystko. Już teraz wraca prawo, które zostało zamrożone na czas kowida, w którym to Urząd Skarbowy, jeżeli zalegacie z płatnością podatku, będzie miał prawo bez Waszej wiedzy wejść na Wasze konto bankowe i zamrozić środki na poczet nieopłaconych podatków. I skąd te wszystkie pomysły? Ano stąd, że rząd oszacował sobie, iż podejmując tego typu kroki spowoduje, iż do budżetu wpłynie około dodatkowych pięć i pół miliarda funtów. Tak więc, jak widzicie, motywacja jest spora i wszystko wskazuje na to, że nikomu nie uda się tego uniknąć. No chyba że będziecie mieli obroty poniżej dwudziestu tysięcy funtów rocznie. Ale bądźmy szczerzy, czy jest sens prowadzić działalność, jeżeli obroty są poniżej dwudziestu tysięcy? Przecież jak się odejmie od tego koszty, to wychodzi na to, że zarabiacie mniej niż najniższa krajowa, więc zakładam, że wielu z Was będzie miało jednak te obroty dużo wyższe niż dwadzieścia tysięcy. I naprawdę te zmiany obejmą większość osób samozatrudnionych w Wielkiej Brytanii. Nie jestem sobie w stanie wyobrazić sytuacji, w której osoby pracujące w budowlance, osoby pracujące w usługach świadczonych, jeżeli chodzi o sprzątanie biur, lokali, domów prywatnych, mają niższe obroty niż dwadzieścia tysięcy. Także docelowo każdy z Was zostanie objęty tym wymogiem. Pięć razy zamiast raz do roku. Zachęcam Was również, żebyście sprawdzili sobie te oprogramowanie dostępne, które można kupić. Jest też kilka firm, które oferuje darmowe oprogramowanie, żeby składać te rozliczenia co kwartał, ale naprawdę wszedłem sobie na ich strony, to wyglądają one tak jak w latach dziewięćdziesiątych w Polsce w podstawówce na informatyce uczyli nas, jak tam pierwsze strony w H T M L-u składać. To mniej więcej w ten sposób to wygląda. Naprawdę nie polecam skorzystania z tych darmowych oprogramowań. A jeśli masz dość użerania się z Urzędem Skarbowym, nie chce Ci się samemu składać tych rozliczeń, bądź masz jakiekolwiek problemy dotyczące samozatrudnienia, zatrudnienia, podatków, bądź jakichkolwiek innych kwestii urzędowych, zapraszam Cię do kontaktu do naszego biura pomocy. Pojawia się teraz na ekranie adres e-mail.
Możecie się do nas odezwać, umówić na prywatne konsultacje, gdzie przeanalizujemy Wasz problem i dostosujemy rozwiązanie szyte na miarę do Waszych potrzeb. Daj znać pod spodem w komentarzu, co myślisz na temat tego, co usłyszałeś w dzisiejszym odcinku. Napisz, kiedy ten wymóg Cię obejmie i co myślisz o tym, co zgotował dla nas obecny brytyjski rząd. A jeśli temat Cię nie dotyczy, ale doceniasz to, co robię, to zostaw komentarz chociaż dla zasięgów. No i co? Wciskaj guzik subskrybuję, bo nic Cię to nie kosztuje. No dalej, każda jedna subskrypcja to jeden funt podatków mniej w tym kraju do zapłacenia. Lecimy po czterdzieści tysięcy subskrypcji. A ja klasycznie już pozdrawiam hejterów, konkurencję i wszystkich innych, którzy dobrze nam życzą. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Nie zapomnij o lajku. Do zobaczenia. Cześć!